Witam Was, moi mili, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Perfekcyjnego Gospodarza Domu. W plenerze, bo przyjemnie. Pytacie w listach o poradę typu savoir vivre. Nie będzie dzisiaj gotowania, taka pogoda, że mi się nie chce i taką poradę właśnie Wam teraz sprzedam. Bywa czasem tak, że jesteśmy w stosunkowo nowym towarzystwie i potrzeba się jakoś zaznajomić, złapać kontakt z tymi ludźmi, przełamać pierwsze lody, wiadomo. I w tym celu dobrze jest opowiedzieć fajny dowcip. I ja teraz taki dowcip Wam poradzę, żeby opowiedzieć. Uważajcie, dowcip jest super śmieszny, także bardzo mocno trzymajcie się krzeseł, żebyście nie pospadali. Dowcip jest zajebisty. A brzmi on tak. Przychodzi baba do lekarza z gwoździem w uchu. Lekarz się pyta, co pani jest? A ona na to, słucham metalu. To właśnie taki zajebisty dowcip, żeby zaznajomić się z każdym. Bardzo polecam. Także to byłoby na tyle. Kolejna super rada od perfekcyjnego gospodarza. Bardzo Państwu dziękuję i wszystkim Państwu w ogóle dziękuję. Cześć. Jak, Romeczku, mamy to? Okej. Dziękuję Państwu. Dziękuję. Koniec zdjęć.